Myślę, że w życiu każdej osoby znajdzie się rzecz, której dana osoba będzie żałować. W wyniku impulsu można zrobić różne głupie rzeczy. Rzadko kiedy są pozytywne, częściej są negatywne. Najgorzej jest z tymi, które już powodują, że pakują nas do paki. A zatem, panie i panowie, witam was serdecznie w The Escapists. Oczywiście na pewno kojarzycie grę od chociażby Mandzia, od Staszka i Graszka, który, yy, którzy ją nagrywali. Yy, aczkolwiek jeżeli jest tutaj jakaś część z was, która gry nie kojarzy, to postaram się objaśnić to najlepiej jak potrafię. Yy, czemu nagram The Escapists? Ponieważ wciągnąłem się w tę grę. Stwierdziłem, że jest ciekawa, oglądałem kilka różnych poszczególnych odcinków gdzieś tam u Mandzia, u Staszka i Graszka. Tak pi razy drzwi ogarniałem, o co, o co w grze chodzi. I postanowiłem spróbować sam, bo gra wyglądała ciekawie, nie wyglądała na jakąś bardzo skomplikowaną. Uwaga, mega news, stwierdziłem, że poradzę sobie bez żadnych yy, podpowiedzi większych. Ym, pierwsze więzienie, zaznaczone tagiem bardzo łatwe, trzynaście godzin przegrane na Steamie, przy czym nie udało mi się tamtego przejść. To jest wersja na konsolę P S cztery, gdzie z doświadczeniem z tamtej wersji udało mi się to przejść po kolejnych kilka, kilku godzinach prób, więc stwierdzam, że gra jest mega, że tu jest masa próbowania, więc um, nie zamierzam z tego robić jakiejś, wiecie, mega rozbudowanej serii. Chciałbym przejść jedno, dwa więzienia i oczywiście to jakoś pomontować, żeby to nie było mega nudne, więc myślę, że w kilku odcinkach się zmieścimy. Po prostu nagrywam to, bo ostatnio trochę w to maniaczę i bardzo mi się przyjemnie w to gra, więc po prostu sobie zacznijmy o, o, przy okazji. Zamorduję kogokolwiek, kto zaploadował to tłumaczenie twórcom. Drabinki. Drabinki. Okej, wybierz więzienie. Pierwsze to jest tutorial, ale nie będziemy w... chyba, chyba musimy tak przejść, jeżeli weźmiemy nową grę. No zobaczymy. Nowa gra. Prawdopodobnie mi się odpali tutorial. Aha, mogę stworzyć sobie postać. No to dajcie mi chwilę. Okej. Wszystkie postacie utworzone, będzie kupa śmiechu, ponieważ przesadziłem z nazewnictwem. Więc o ile się nie mylę, teraz powinien być tutorial, który mm, powoli wprowadzi w grę osoby, które jeszcze nie wiedzą, na czym polega. Na szczęście będę mógł wam wszystko wyjaśnić. Uciekasz? Fajnie! I gotowe, czas wypróbować ten plan. E, tłumaczenie w tej grze, nie wiem kto, nie wiem kto je robił. Ja naprawdę doceniam, że ktoś się wziął za przetłumaczenie tej gry na język polski, bo to dużo pomogło, ale niektóre zdania są tak, tak krytycznie przetłumaczone, że to jest... Wszystkie przygotowania i ciężka praca teraz przyniosą owoce do dzieła. Więc to jest pierwsze nasze więzienie, w którym będziemy, chociaż to jest na razie sekcja tutorialu, więc jesteśmy sami. To zawsze będzie nasza cela w tym więzieniu. To będzie nasze biurko, w którym możemy znaleźć przeróżne rzeczy i je przechowywać. Chwilowo mamy skarpetę i śrubokręt, więc skarpeta mi się przyda potem. Śrubokręt będziemy mogli za chwilę wykorzystać. Możemy biurko podnieść i przerzucić w dowolne miejsce.
Ale chcemy je przerzucić w to konkretne miejsce. Czemu? Bo gdy na nie wejdziemy, możemy zobaczyć, że nad nami jest szyb wentylacyjny, który właśnie zamierzamy odkręcić naszym śrubokrętem. To jest jeden z możliwych sposobów ucieczki z więzienia, a jest ich no nieskończenie wiele, może nie, ale można to zrobić na przeróżne sposoby. Gra nas nie powstrzymuje, nie ma jednego konkretnego sposobu na ucieczkę z więzienia. Każdego. Więc jeżeli się bardzo postaramy, możemy to zrobić bardzo okrężną drogą. Jeżeli się postaramy, możemy zrobić to bardzo szybko i bezboleśnie. James sprzedaje nam kostki mydła. Mm, najlepiej. Więc ym, teraz y, możemy... Co mieliśmy zrobić? Świetnie, teraz możesz y, zrobić dla siebie broń, tak. Więc możemy wejść w menu wytwarzania przedmiotów, połączyć sobie mydło ze skarpetą. No bo wiecie, jak macie skarpetę i wsadzicie do niej coś ciężkiego, na przykład mydło, które w, w więzieniach jest dość popularne, no to możecie tą skarpetą zawsze komuś panzolić, tak? Więc to jest nasza broń chwilowo. Ona za dużo obrażeń nam nie zada, ale na pewno będzie lepsza niż sama pięść, więc musimy teraz tę broń zaaplikować jako naszą broń ręczną. Możemy wyjść do naszego policjanta Pan Lewis. Pan Lewis, zacząłem po angielsku wszystko czytać. I możemy mu przygrzmocić. Chwilowo jest yy, tępakiem i nie zwraca na mnie w ogóle uwagi, no bo to tutorial. Ale możemy teraz sklepać mu michę, rozebrać go i zrobić to, co w więzieniach się robi najczęściej. Wykorzystać dostępne surowce i uciec. Chyba nie pomyśleliście o niczym innym, co? Dobrze, więc tutaj jest przygotowana dla nas dziura, którą możemy, w którą możemy wejść. Oryginalnie trzeba będzie ją wykopać. Yy, kopiąc pod ziemią często możemy znaleźć właśnie takie skały dookoła, które yy, chyba są nie do rozkruszenia, trzeba je omijać, z tego co pamiętam. No cóż, zobaczymy. Teraz dostaliśmy mocną łopatę. Chyba najlepsza łopata, jaka tutaj może być. Przekopujemy się kratkę dalej, klatkę wyżej. Yy, przekopujemy się pod płotem. Hajo, hajo! Yy, jesteśmy wolni. Cała logika. My to zrobimy w inny sposób. Ale najpierw coś, czego nie ma w, w komputerowej wersji The Escapists.
Tak. Tutorial, nasza ucieczka to był tylko sen. Bardzo fajny, mały wstęp, którego nie zauważyłem, że był w komputerowej wersji The Escapists. Mega mi się spodobał. Szanowny Elevenie, witamy w Center Perks, najbardziej komfortowym więzieniu o obniżonym rygorze w kraju. Eee... Okej. W imieniu całego personelu życzymy ci szczęśliwego i relaksującego pobytu. Jeżeli znudzi ci telewizja kablowa, z dumą zaproponujmy inne ekscytujące atrakcje. Warden David Jett. Dziwne imię. Więc to jest zawsze nasza, nasza cela, to są cele naszych współwięźniów. Zobaczmy, co mamy w biurku po pierwsze. Tutaj jest cała rutyna, że tak powiem. Są poranne apele, są śniadania, jest czas wolny, potem znowu jest obiad, potem czas ćwiczeń, mamy, możemy mieć tutaj pracę, za którą zarabiamy. Więc tu jest cały ustalony schemat tego, jak cały dzień każdy przebiega. I trzeba się tego planu trzymać, trzeba być nad, w tych miejscach w określonym czasie, ponieważ policjanci mogą, może kurwa, policjanci, klawisze mogą się na nas nieźle wkurzyć i możemy mieć przechlastane, wtedy nam przeszukają biurka i wszystko, i wszystko stracimy. Talia kart nam się... Może wywalę to, co mi się nie przyda. Wybielacz. Krem do rąk. Magazyn chyba tak, jedwabna chusteczka, miętówki, pasta do zębów. To mi się nie przyda, to zostawimy chwilowo. Więc to od razu komuś tutaj wsadzę w spłuczkę, spuszczę wodę. Najlepiej spuszczać to w spłuczkach innych ludzi, ponieważ yy, kible mogą się zatkać. Jeżeli zatkają się u mnie w tym, no to zawsze przychodzi klawisz i będzie go odtykał i wtedy jest niemiło, jeżeli coś znajdzie. Dobrze. <laughs> Także ja będę to troszeczkę wył z niektórych nazw. Czarna mamba, no przepraszam. Dodatkowo, jeżeli, jeżeli oglądaliście u kogoś innego The Escapists albo graliście, zauważycie, że muzyka jest zmieniona, że troszeczkę interfejs graficzny jest inny i mega mi się to podoba, że ta muzyka jest oryginalna, ta co była, ale troszeczkę zmiksowana inaczej, zremiksowana i tak dalej. Serek i Wiśnia będą przeszukiwani, mieli cele teraz. Więc ja się muszę martwić, że coś mnie znajdą. Zresztą i tak się nie muszę martwić, bo nic nie mam chwilowo. Yy, wszyscy pędzą na śniadanie, za ten czas postaram się przeszukać komuś cele. Fuck. Okej, mamy drewno. Czy mi się przyda drewno? Przyda mi się drewno. Mamy klej, który mi się też przyda. Zaraz wam powiem do czego. Mamy taśmę klejącą, która też mi się przyda. Zauważył mnie klawisz, że grzebie komuś w biurku, trzeba uciekać. Mam siedem procent tego, że, yy, że, że się na mnie wnerwili. Trzeba będzie przeszukać więcej tych biurek. Ale to w późniejszym czasie. Chwilowo musimy przyjść na śniadanie. Możemy tutaj sobie wziąć sztu- sztućce do różnych rzeczy. Oczywiście, wiecie, mamy pełną swobodę ruchu. Możemy yy, dać tutaj komuś, wiecie, podlizywać się. <laughs> Terry Nutcrusher. Możemy podlizywać się niektórym klawiszom, tak dalej. Ym, możemy przy, przyjmować questy od losowych więźniów. Czarna Mamba dostał ode mnie plastikowy widelec jakiś czas temu. Źle się z tym czuję, tamtego czasu zabierz mu to. Możemy to zrobić za dwadzieścia pięć coinów, czemu by nie. Ktoś tu ma na sprzedaż pilnik, który nam się może przydać, i drewno. Elementy podkreślone na czerwono to są elementy, za które, które nam odbiorą, jeżeli zostaniemy pobici przez klawiszy albo jeżeli nas złapią.
Te są legalne, te są nielegalne, więc trzeba będzie bardzo te nielegalne ukrywać, bo te nielegalne są oczywiście najlepsze. Żyletka, tego szukam, czy mógłbyś mi przynieść? Pewnie, to jest prosty quest, to czemu by nie? Staszek jest ciekawski do tego stopnia, że umieściłem go na liście, może nie chcę się tutaj naparzać z ludźmi. Wolę być przyjazny, bo to jest <laughs> Kitty Strangler. Nie chcę się naparzać z ludźmi, ponieważ chwilowo wolę być tutaj przyjaźnie nastawiony do wszystkich, to będę mógł od wszystkich wszystko kupić i tak dalej. Tu mamy reputację, dzięki którą możemy poprawiać, dając ludziom losowe rzeczy, ale nie chcę tego chwilowo robić. Te, te rzeczy mi się przydadzą. E, łyżki, sztućce różne możemy wykorzystywać do podkopów, do przecinania różnych rzeczy. To są bardzo słabe narzędzia, ale jakieś tam są, coś tam mogą zadać, aczkolwiek szybko się psują, więc mało praktyczne, ale chwilowo tego nie będziemy chcieli wykorzystywać. Więc jaki jest mój plan na ucieczkę? W każdym więzieniu trzeba sobie plan na ucieczkę własną znaleźć. Teraz mamy czas, czas y, wolny, poranne okienko. Y, najprostszą metodą, jaką widziałem, y, która mnie rozwaliła by the way, jest rozwalanie tej ściany do czterech procent, ym, do ostatniego uderzenia. Zostawienie sobie tutaj kilku rzeczy, żeby móc się przekopać przez, przeciąć przez te kraty i można to, to zrobić praktycznie w jedną noc samymi nożami i plastikowymi widelcami. Ale ja zrobię to moim sposobem, który wykminiłem. Tutaj możemy, to jest siłownia, to potem będziemy wbijać. Dobrze, co chcemy teraz zrobić? Przeszukajmy biurka wszystkich. To jest priorytet, bo chcemy znaleźć potrzebne nam rzeczy. Mamy klej, mamy drewno, mamy taśmę klejącą. Potrzebny nam jest kolejny klej, idealnie. Potrzebny nam jest papier toaletowy. Zaraz się dowiecie do czego... Ja tu nic nie robię. Nikomu nie zaglądam w biurka. Absolutnie. Słyszałem, że wiśnie jest kapusiem. Um, Okej, trzeba będzie uważać. Bo prawdopodobnie to się zgadza. Mamy dwie taśmy klejące i mamy atrament od razu, więc z kleju i taśmy klejącej możemy zrobić... Co to jest? Jak to się nazywało? Papierowe narzędzie, jakaś masa papierowa, tak? Potrzebujemy tego razy dwa i mamy atrament. To świetnie idzie, ponieważ z tego możemy już zrobić atrapę cegły. Czyli możemy przekopać się przez jakąś ścianę, wykopać z niej cegłę i wstawić tę atrapę, którą możemy w każdej chwili wyjąć i włożyć, ale nikt jej nie zauważy. W innym przypadku, gdybyśmy wstawili od razu oryginalną ścianę, musielibyśmy zbić jeszcze jej czterdzieści procent za każdym razem, kiedy chcielibyśmy przez nią przejść, więc to jest, to jest ból. Okej, więc możemy to zrobić, to jest, to jest dobry news. Możemy od razu odstawić drewno, a wszystko możemy odstawić, bo to nam się chwilowo nie przyda. Przeszukamy resztę cel i w całej reszcie wolnego czasu powinniśmy iść podszkolić naszą inteligencję. Więc teraz nam się przyda już klej. Nie chcemy robić podkopów. W ogóle wam nie powiedziałem, jaki jest mój plan. Cholera jasna. Mój plan był taki, żeby przekopać się przez tę ścianę, pozbierać sobie rzeczy tutaj, dookoła, w tym małym zamkniętym pokoju. Następnie przekopać się przez ścianę tutaj, pod osłoną nocy wyjść i przekopać się, przeciąć przez ten płotek. Za tym płotkiem już jest wolność. Więc to jest mój prosty plan, który mógł, mógł być zorganizowany na milion innych sposobów, ale to jest mój plan, który zrealizuję w tym, może nie w tym odcinku, ale zobaczymy. Taśma klejąca zawsze przyjmę.
Beczka penarium to poprawia sporo statystyki, jeżeli się komuś da. Przynajmniej w wersji konsolowej, w wersji komputerowej troszeczkę mniej. Tak jak mówię, tutaj jest inaczej to wszystko zbalansowane. Um, pilnik. Dokładnie tego potrzebujemy. Co chcielibyśmy zrobić? Chcielibyśmy zrobić kilof? Czy potrzebujemy kilofa? Nie, potrzebujemy zrobić obcążki. Obcążki najbardziej, bo przekopywać przez ścianę możemy się bardzo powoli. Natomiast przez siatkę byśmy chcieli się przeciąć szybko. Więc potrzebujemy obcążki razy... Razy jeden, ale ulepszone, więc... Ym, potrzebujemy dużo pilników i taśmy klejącej. Reszta nam się nie przyda. Dobra. Pamiętajmy też, że to będzie... Zaraz. Zaraz, zaraz, ja to pochowam może lepiej. Bo coś mi się nie podoba. Nieważne. Mamy jeszcze chwilę porannego okienka, więc pójdziemy sobie tutaj pośmiać się z kotków, poprzeglądać internet. To jest nasza jedyna forma polepszenia naszej inteligencji w, w tej wersji więzienia. Możemy zobaczyć wszystko tutaj. Siła, szybkość, inteligencja. Więc potrzebujemy kolejne, tam było dziesięć punktów, czyli do czterdziestu musimy dobić, żeby móc zrobić fałszywą ścianę, co nam się bardzo przyda. Nie mamy żadnych widelcy na stołówce, więc będzie problem z przekopaniem się. Ojej, ojej. Na obiad, jeżeli zdążymy przyjść, kiedykolwiek w ciągu godziny, to będzie dobrze, więc lepiej wyruszmy już teraz. Kurczę, jak to rozplanować teraz? O, ktoś dostał. To jest fajna y, opcja, żeby od kogoś zabrać plastikowy widelec. Muszę go odebrać. Widelca nie dostanę, ale to jest przysługa, którą muszę komuś zrobić, bo jest tak zaznaczona. Y, Ale w momencie, kiedy mu to odbiorę za blisko klawiszy, to oni zaczną mnie gonić, więc trzeba będzie na to uważać. Ym, czy chcę zrobić zapalniczkę? Nie, nie chcę, nie potrzebuję. Tylko to. Przysługa oddana? Nikt mnie nie goni. O, super, dobrze. To nic się nie stało, jest okej. Ach, tego nie potrzebuję. Mam dwadzieścia pięć monet. Pilnik kosztuje pięćdziesiąt, for fuck's sake, guys! Kości, możemy ci przynieść, dobra. Um, wszystko jest na razie za drogie, więc zobaczmy może, jakie mamy przysługi. Żebyśmy mogli coś zrobić właściwie. Przysługi, daj żyletkę Nescotowi, daj kości Serkowi. Dobra, więc jeżeli znajdziemy żyletkę gdzieś i kości, to będzie dobrze. Teraz jest pora na ćwiczenia, wszyscy idą na, obviously, ćwiczenia. Ja troszeczkę to zleję, pójdę tam za chwilę. Postaram się znaleźć tą żyletkę i kości, bo gdzieś się chyba widziałem po drodze, gdzieś były kości. Gdzieś były. Nawet ten koleś miał, żyletka jest. Ten koleś, którego przeszukiwałem przed chwilą, miał, miał kości, ale nie wiedziałem, że ich potrzebuję. Fuck, klawisz! Okej, zaraz wychodzę. Okej, już wychodzę, już wszystko okej. Nie musicie mnie gonić. Jeżeli licznik po prawej u góry dojdzie, dojdzie do dziewięćdziesięciu dziewięciu, czy tam do stu, Pracownik pralni, ja teraz... O kurwa, ja teraz mam pracę. Fuck, myślałem, że jest... Zrąbałem. Mam pracę i muszę wykonywać szybko. Moją pracą jest wykonywanie prania. Mam nadzieję, że zdążę. Jeżeli nie zdążę wyrobić normy roboczej w czasie godzin pracy, to mnie wyleją, a potrzebuję też mieć ten zarobek jak, jakikolwiek. To mi się podoba w tej wersji gry, względem komputerowej, że jest łatwiej to wszystko wsadzać do pralek i wyciągać, bo to jest kwestia jednego klawisza, nie trzeba nic, nic przeklikiwać. Można, ale w wersji komputerowej to jest nieco cięższe, bo trzeba klikać sobie na item, albo klikać numer na klawiaturze i od razu klikać na pralkę, albo na to. Troszkę bardziej uciąż- uciążliwe. Ale wiadomo, jak kto woli. Norma robocza jest już wykonana, okej, nieważne, więc... Więc... Nie muszę już nic więcej robić, teraz są ćwiczenia. A zanim pójdę na ćwiczenia, to też jeszcze trochę się pośmieję z kotków. Ile mam tych moich punktów inteligencji? trzydzieści sześć. Fuck, prześladująco mi liczbę. Muszę poczekać jeszcze. czterdzieści muszę mieć, żeby móc zrobić ścianę, chociaż i tak tego nie wykorzystam tej nocy, bo... Bo nie mam nic, czego mogę zrobić kilof, ani nie mam widelcy. Tak trochę słabo, trzeba będzie poczekać na następny dzień. Fuck. Okej, więc na ćwiczeniach możemy ćwiczyć naszą siłę oczywiście. O, zaraz, mam trochę monet. Co, co on ma? Nic nie ma. Neskot, nic nie masz w kieszeniach? Serio? Tu dwie osoby leżą. Ktoś ma nożyk i blachę, ale to mi się też nie przyda. Poćwiczymy sobie troszeczkę prędkości, ponieważ to nam się przyda podczas uciekania, jeżeli coś spartaczymy. Maksymalnie ile można, zanim się prysznice skończą. Bo jeżeli podejdziemy tam za późno, to oni będą nas ostrzegać, dostaniemy trochę tych punktów. Ale jeżeli się spóźnimy totalnie, dostaniemy ich dużo więcej, więc to jest, to jest nasz problem. Um, zaraz, komu ja miałem dać żyletkę? Neskotowi. Neskot, Neskot. Dostaniesz żyletkę. Mamy dwadzieścia pięć monet kolejnych. Teraz możemy coś kupić sensownego. Może ktoś ma folia, młotek? Młotek, nie pamiętam, czy potrafił się przebijać przez ściany. Chyba nie. To jest ten ból. Chyba nie, nie próbowałem nigdy. Pilnik! Jest, biorę. Um, ale mam... Mam za mało, żeby zrobić ulepszony pilnik. Chociaż nie potrzebuję chyba ulepszonego pilnika tutaj. O! Jeszcze jedna sprawa. W momencie, kiedy ktoś jest, że tak powiem, komu wyświadczymy kilka przysług, nasza reputacja rośnie tam do pewnego stopnia, to możemy mieć naszych przydupasów takich. I teraz załóżmy na Neskota kliknąłem i on za mną chodzi i możemy Neskotowi kazać kogoś sklepać, ale chwilowo tego nie wykorzystamy. Mamy dać jeszcze kości serkowi. Neskot nie musi ze mną łazić. Żegnamy się. Kolacja. Kurde, problem, bo nie mamy widelcy. Potrzebuję widelcy. Fucking hell. Widelce albo siekie... Boże, kilof od razu, ale to się nie zdarzy.
Okej, mam dać kości serkowe, więc mam mało przysług, możemy wziąć więcej. Nie, Neskot, nie dajemy, Zosta- zostań w miejscu. Nie chcę klepać innych ludziów. Czyli zaraz, czy obydwoje chcą sklepać Staszka? Staszek, dobra. Jeżeli dwie osoby chcą, żebym sklepał Staszka, to to zrobimy. Przepraszam. Bardzo przepraszam. Um, problem jest taki, że muszę być troszeczkę mocniejszy i potrzebuję jakiejś broni, żeby móc mu wklepać. Lucy tutaj dostał. O, Lucy z pluszowym misiem. Biedny chłopczyk, zagubiony w realiach więzienia. No dobra, no. Trudno. Mamy wieczorne okienko, wypadałoby znaleźć coś, co nam posłuży za jakąkolwiek broń, albo jakiś widelec u kogoś w szafce. To już przeszukiwałem. Muszę przeszukiwać coś, czego nie przeszukiwałem. Te wszystkie biurka losują się co jeden dzień. Taśma klejąca zawsze przyjmę. Ale potrzebuję czegoś, żeby kogoś sklepać. To skarpetkę i mydło mogę wziąć, żeby ten zestaw skarpetowy sobie zrobić. Teoretycznie. Um, chyba tyle. Serek, nie pamiętam, co miałeś w biurku. Totalnie nie pamiętam. Nic interesującego. Mandzio widać, że oczywiście zna się na rzeczy, wie jak uciekać z więzienia, dwa widelce ma przygotowane, także dziękuję, ja je przejmę, chociaż to nie będzie wystarczająco dużo, żeby przebić się przez tą ścianę. Um, kupa. Um, um, pogubiłem się, ktoś musiał mieć to mydło. Albo, albo mi się przywidziało. Um, Okej, najważniejsze. Zobaczmy, czy możemy zrobić kilka rzeczy. Po pierwsze, spróbujmy zrobić pilnik. Boże. Obcążki słabe. Liche obcążki, dokładnie. E, możemy je potem ulepszyć z kolejnym pilnikiem i taśmą klejącą, jeżeli znajdziemy, więc ich chwilowo nie używamy. Ulepszymy sobie je, żeby one już tak zostały. E, papierowe narzędzie. Razy dwa i kałamarz, atrament, cokolwiek. Sztuczna ściana, dokładnie, to nam jest potrzebne, atrapa cegły. Co jeszcze? E, potrzebujemy pilnika do stworzenia rękojeści do kilofa. E, potrzebujemy łomu i taśmy klejącej, żeby zrobić sam kilof. Ewentualnie widelce. Kilof nie jest taki konieczny, bardziej widelce. Um, I teraz bym chciał zestaw skarpetowy albo coś. Ale wiecie co, wezmę sobie nóż i wykorzystam to jako broń. Komu mamy wklepać, bo zapomniałem. E, Staszek. Okej. To muszę go znaleźć. Czy to był on? Serek. Już widziałem S na początku i chciałem klepać. To by był zły ruch. Też nie jestem wystarczająco silny, więc nie wiem, czy mi się uda. Ale nawet jeżeli nie, to nie powinno być jakoś bardzo słabo. Czarna mamba, no tak. Powinienem się domyślić.
Gdzie on się chowa? Na apelu już nie będę mógł go sklepać. O, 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 czy to on? Czy to on? Hej, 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 czekaj, jestem trochę szybszy, hej, hej, hej. Neskot. Jasna cholera. Jak wygląda Staszek? Czarna mamba dostała, nie ma nic ciekawego. Kości. Kto potrzebował kości? Żebym wiedział, komu je dać. Yy, serek. Okej, możemy to zrobić. Serek. Dajmy kości. Okej, dostałem wypłatę, mamy czterdzieści trzy monety, dostaniemy w pierdziel i nie prześpimy nocy. Prześpimy w, w, że tak powiem... A nie, możemy jeszcze zdążyć na apel, super, dobrze. Okej. Nie, bo często było tak, że zostałem pobity i przez noc yy, zostawałem małą, potrzebuję tego. Okej, udało się, nikt nie widział. Neskot i Lucid będą mieli przeszukane cele. Okej. Dobra. O nie, o nie, o nie, nie, nie mogę stracić łomu, nie mogę stracić łomu. Ja wiem, że on mi, on mi wpierdzieli, ale mogę ten łom odnieść, prawda? Cholera, ale przecież widelec... Fuck! No nie! I straciłem łom i jest kolejny dzień. Szlak! Dobra, ale przynajmniej oddałem komuś tą przysługę, mogłem z tym poczekać. No nieważne, przez noc nawet nic nie zdążyliśmy zrobić. Jest kolejny dzień. Zatem ja to chwilowo zatrzymam, to będzie na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zobaczymy się w następnym odcinku i myślę, że w następnym odcinku uda nam się już uciec. Nagrywam to tak naprawdę, ponieważ chciałem coś nagrać na weekend, bo będę zajęty. Więc dwa odcinki na, na... Ale też nie wiem, czy zamierzam robić z tego jakąś wielką serię. Po prostu chciałem nagrać odcinki na weekend. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie. Tak jak zawsze, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych. Na razie.
I was just thinking out loud. So that's what this is about.